Siemanko widzowie. W dzisiejszym odcinku walniemy kurę. Nie no, tak na serio to żartowałem. Ale znalazłem takiego buga. Nie wiem, czego się nie da zrobić tak normalnie, że normalnie.
Za dwadzieścia trzecia.
Patrzcie.
Jeszcze mamy trochę.
To, jak oceniacie? Teraz przejdę przez to, czy nie? Nie pokażę wam, ale pokażę. Przeszłam. No i normalnie też to da pewnie zrobić. Da się. Jak widzicie. Zbuduję tu więcej domków, żeby chociaż wiedzieli, że to jest osada. Znaczy, no taka wioska. Ale na serio, wbijmy tu dwadzieścia subów. Wbijmy. Musimy. Musimy pokonać Great Angereda. W nas jest nadzieja. W nas. Ja już przechodzę do odcinka. Teraz zrobię domek, kilka nawet. Do którego pokoju byście weszli? Do tego. Nie pokażę wam.
Nie chce się wam sikać? Bo potem coraz lepiej, jak się teraz wysikać, niż potem gonić. No
Czy do tego.
Co?
Dam wam zrobić, każdy jest taki sam.
Gdzie? Na, na basenie?
Okna.
No.
Tylko jest zmieniony kolor. Tu jest czerwony, tu szary.
Nie no, dwie godziny.
Tu są drzwi czerwone, a tu białe.
siedemnasta dwadzieścia dwa.
Ale poukładane jest tak samo, tylko tu się zmieniło.
Na kac. Jeszcze godzinę. A no cóż.
Też taki mamy. No to na odcinek. To już do, do zobaczenia w następnym. Nie żartowałem. Jeszcze tu zbudujemy kilka. Siemano, widzowie, z tej strony Gwizdankę i wkradłem się na jego konto, serio. Zaraz ten filmik będzie na YouTubie. No to, elo widzowie. W ogóle patrzcie na jego świat. On to sam zbudował. Według mnie mi to się nie podoba. Widzowie, ale elo widzowie.